Wreszcie koniec z kolejnym absurdalnym obowiązkiem dla przedsiębiorców. Do tej pory, nawet jeśli wysyłałeś deklarację ZUS elektronicznie, musiałeś ją jeszcze wydrukować, podpisać i trzymać w segregatorze przez pięć lat. Tak, serio. Mimo że wszystko było już w systemie, przepisy wymagały wersji papierowej, kopii na wszelki wypadek. Ale na szczęście to się właśnie zmienia. W nowelizacji ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych zrezygnowano z tego obowiązku. Od teraz, jeśli deklaracja została złożona elektronicznie, nie musisz już jej przechowywać w wersji papierowej. Wystarczy, że masz elektroniczne potwierdzenie wysyłki, czyli to, co dostajesz z programu Płatnik, e-płatnik albo z systemu księgowego. To spora ulga, mniej papieru, mniej bałaganu, mniej miejsca w archiwum i mniejsze ryzyko, że coś się zgubi. Oczywiście, nadal musisz mieć dostęp do tych dokumentów elektronicznie, bo ZUS może o nie poprosić. Ale nie musisz już mieć ich w teczkach, pudłach czy segregatorach. Mała zmiana, ale dla biur rachunkowych i przedsiębiorców naprawdę duża. Naprawdę duża różnica. Udostępnij ten filmik komuś, kto jeszcze nie wie, że może wreszcie wyrzucić te sterty papierów. Miłego dnia. Pozdrawiam.